No to Grzegorz, graj, graj.
Ruszamy? Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam, dzień dobry na kolejnych Kulturkach. Hej, witam was.
No i tak znowu minął kolejny miesiąc, a tu trochę wiadomości dla was kulturalnych mamy nowych.
Minął, minął. Mhm. Ja muszę przyznać, że masz naprawdę bardzo gustowny berecik.
Ach, dziękuję, wybierałem całe 3 minuty.
Mhm. Drodzy Państwo, mamy w ogóle u nas sporo różnych beretów. Mamy czerwony, mamy niebieski, mamy różowy, mamy żółte. Akurat dzisiaj jest dzień na czerwony beret.
No nie wiem, czemu ty nie ubrałeś.
No właśnie nie wiem, a następnym razem może ubiorę taki listopadowy, jesienny, brązowy mamy taki. No, biorę sobie.
Albo się w takie te liście się przebierzemy.
Albo w liście się przebierze, w jesienne stworki się przebierze. <laughs> Drodzy Państwo, bo a propos, no to już zacznijmy od tych jesiennych stworów, a co?
Tak, tak, przejdźmy do jesiennych stworów.
Drodzy Państwo, ciągle czekamy na Wasze prace w konkursie Jesienne Stworki. Pracę można do końca października do nas przynosić. Można właśnie stworzyć postać, można stworzyć, co tam jeszcze można już?
UFO można stworzyć.
UFO, a byle z liści jesiennego stworka, postać, kompozycję jesienną albo zwierzę jakieś jesienne, jakąś jeża albo jakąś wiewiórę trzasnąć.
A najlepiej po prostu wejdźcie na naszą stronę internetową www.goksiedlec.pl i tam znajdziecie regulamin i wszystkie szczegóły, a nawet znajdziecie film reklamujący tą naszą wspaniałą jesienną inicjatywę.
Zapraszamy.
No i co, to teraz lecimy i lecimy już od początku, nie?
Od początku, od początku, bo co od końca będziemy lecieć?
No, nie tak dawno jeszcze były wakacje. A, szkoda, teraz się zrobiło chłodno, w wakacje chociaż było trochę ciepło, nie?
No było fajnie.
No.
No i właśnie o to chodzi, że mieliśmy fajny film warsztatowy. My o nim już rozmawialiśmy z wami, mówiliśmy o tym filmie. Uczestniczyły w nim Julia Brudło i Ania Brudło. Dobrze powiedziałem? Ania Julka? Ania.
Tak, prawidłowo.
Ania Julka.
I właśnie razem z nimi wspólnie wykonaliśmy film pod tytułem Dwa światy.
No, albo nawet inne światy, ale jakoś coś ze światami w każdym razie, to tam nieważne.
Aha.
<laughs> Chodzi o to, że po prostu był film, był scenariusz, była książka i żeśmy chodzili po lasach i po bibliotekach i w ogóle żeśmy chodzili w różnych miejscach i udało nam się to wszystko spiąć razem po prostu. Wiechu siedział, męczył się, pot mu tam się lał po czole, ale dał radę i sprostał i stworzył piękny film. 10 minut trwał, a parę dni kręciliśmy.
Każdy z nas musiał grać przynajmniej dwie role.
No, takie były to cuda.
No, także cuda, cuda na kiju.
No, było fajny film, bardzo się cieszymy, podsumowanie było, zaprosiliśmy nasze warsztatowiczki razem z rodzicami tutaj do kina i zaprezentowaliśmy ten film i był ekstra i bardzo nam się to podobało.
No może za jakiś czas również i wy obejrzycie ten film, ale będzie czas, będzie miejsce i na to.
Opublikujemy go w sieci, no.
Tam, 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 kolejny wernisaż za nami. Pani Ania Hawryliszyn pokazuje, ciągle jeszcze pokazuje swoje prace w naszej GOK Galerii.
Hawryliszyn. Te prace są takie specyficzne, bo one są malowane na gazetach, na jakichś
Specyficzne są. Tak, na tekstach, na tekstach.
zadrukowanych tekstem papierach.
I co jest ciekawe, jak patrzymy na te prace z bliska, to tak naprawdę nie widzimy dokładnie do końca, o co chodzi. Tak naprawdę trzeba się oddalić, dopiero wtedy widzimy całość, widzimy faktycznie, co na tym obrazie jest. Jest to bardzo zmyślnie, bardzo fajnie zrobione. A wiesz, że pani Ania zajmuje się również tatuażami? Ona to tak, wiesz, nakuwa się, nakuwa.
Ale takie prawdziwe
No na prawdziwe takie, że nie zejdą po 2 tygodniach albo czy coś, no.
to naszą Ulę trzeba wysłać.
No, Ula nasza lubi tatuaże, to może ją tam zaprosimy do pani Ani.
Pozdrawiamy serdecznie panią Ulę, naszą kochaną.
Pozdrawiamy. I panią Anię też pozdrawiam Hawryliszyn i zapraszamy na wystawę.
No tak, minął wrzesień, rozpoczął się październik i rozpoczęły się również zajęcia w naszych wszystkich możliwych sekcjach kulturalnych i niekulturalnych Ośrodka Kultury.
I działają sekcje i muzyczne, i teatralne, i plastyczne, i taneczne, i w ogóle i ciągle, ciągle, ciągle was serdecznie zapraszamy do tych sekcji, bo to, że one ruszyły, to nie znaczy, że już nie można się zapisać, ciągle można, więc jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę, to serdecznie zapraszamy.
I seniorów, i nieseniorów.
Szczegóły u nas w biurze, jak i również na naszych stronach internetowych na pewno coś znajdziecie.
Od pewnego czasu w naszym repertuarze sekcyjnym, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, znajdują się też zajęcia dla naszych seniorów.
No. No bo seniorzy są fajni.
Jak zwał, tak zwał, no.
Oni są fajni, wiecie, słuchajcie, jak na przykład przychodzą do nas seniorzy na zajęcia, no to oni zawsze przynoszą jakieś tam ciasteczko przemycą. Panie Grzesiu, panie Grzesiu, albo ciasteczko piekłam i albo pyk, pyk ciasteczko, albo co jakieś tam cukiereczki, albo po prostu...
Albo jakąś kolację robią z panem Adamem.
No, słuchajcie, słuchajcie, fajnie mieć seniorów takich znajomych, zaprzyjaźnionych, więc serdecznie zapraszamy, no bo mamy takie zajęcia i one co tydzień są w poniedziałki od 18 do 20, zawsze w tym czasie i zawsze coś ciekawego, zawsze coś innego, albo zajęcie manualne, ale spotkania z jakimiś ciekawymi ludźmi, albo gotowanie właśnie w kuchni, więc serdecznie Was zapraszamy.
O.
Nawet kino seniora też jest i myślę, że warto do nas przyjść na takie zajęcia, one są bezpłatne, więc tym bardziej zachęcamy i nie tylko seniorów, ale po prostu osoby dorosłe, które chcą trochę pobyć w kulturze.
Dla każdego znajdzie się miejsce.
Down, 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 siedleckie nutki, proszę Państwa!
Tak, tak. Przed nami kolejna edycja, to jest jedna ze statuetek z minionych już wydań Siedleckich Nutek, ale my kontynuujemy.
O! No.
W zeszłym roku było tylko online, wersja taka online'owa, a w tym roku już robimy normalnie, aczkolwiek z małymi jeszcze obostrzeniami, ponieważ każda kategoria wystąpi o innej godzinie i wszystko na to wskazuje, że zrobimy to w naszym tutaj kinie.
No właśnie tu, gdzie jesteśmy teraz.
Także śledźcie, myślę, że zrobimy jakąś transmisję, także będziecie mogli przez internet to też śledzić, dlatego zapraszamy uczniów naszych szkół do udziału.
A do kiedy jest termin? Pamiętasz, do kiedy termin?
Nie pamiętam, do kiedy jest termin.
Ale internet pamięta i nasza strona internetowa pamięta, więc musicie zobaczyć.
Tak, ale Siedleckie Nutki są na pewno 18 listopada.
Słuchajcie, nasza sekcja folklorystyczna, członkowie naszej sekcji, tak, mamy i tym możemy się jak najbardziej poszczycić.
Bo mamy taką.
A dlaczego możemy się poszczycić? Ponieważ co chwilę gdzieś zajmują jakieś miejsca, zdobywają jakieś nagrody, wyróżnienia. Teraz odbyła się w Zbąszyniu, a właściwie w Nądni koło Zbąszynia, 47. Biesiada Koźlarska, w ramach której odbył się konkurs na najlepszego <laughs> młodego muzyka ludowego. No i właśnie musimy pochwalić naszych uczestników, że pozajmowali różne, przeróżne miejsca. Na przykład trzecie miejsce w kategorii kapel zajęły nasze siedleckie koziołki w składzie Dominik Kierecki, Julia Brudło i Anna Brudło. Poza tym jeszcze Dominik Kierecki w kategorii solowej na koźle zdobył nagrodę specjalną imienia mistrza Henryka Skutarczyka, który nie tak dawno zmarł, ale też oprócz tego w tej samej kategorii zdobył jeszcze pierwsze miejsce.
Nie dosyć, że nagrodę specjalną to jeszcze pierwsze miejsce, nie za dobrze ma ten Dominik?
Patrz, ale całe patrz jak zdolni są.
No ale zobacz, to przecież to nie jest takie proste, to trzeba to razy jedna ręka tak chodzi, druga chodzi tak, potem jeszcze trzeba dmuchać jeszcze.
Chwalić, chwalić. Ale poczekaj, bo to jeszcze nie wszystko.
A.
Jeszcze dziewczyny.
No dobra.
Anna Brudło zajęła trzecie miejsce w kategorii klarnetu do lat 14. Natomiast Julia zajęła też trzecie miejsce, tylko że w kategorii skrzypce mazanki do lat 14.
A, bo ona tam skrzypcuje sobie, no właśnie.
Tak, dokładnie. Ale słuchaj, to jeszcze też dalej nie koniec, nie koniec. Mamy tak zdolną młodzież, tak zdolne dzieci. Jeszcze była kategoria śpiewacy ludowi.
Mhm.
I w kategorii dzieci i młodzież do lat 15 wyróżnienie zdobył no nie nikt inny jak Dominik Kierecki.
No. Dominik Kierecki, no. Dominik wymiata po prostu, w ogóle całe koziołki wymiatają po prostu.
Dominik wymiata. A teraz posłuchaj tego, wyróżnienie specjalne dla najmłodszego uczestnika konkursu Martyny Brudło.
Martynka, znamy Martynkę, znamy Martynkę.
Nasza Martynka dostała te wyróżnienie. Oczywiście wszystkim gratulujemy. Gratulujemy też mistrzowi Janowi.
Brawo, brawo. Tak jest, przygotował w końcu naszą brygadę całą.
I życzymy... Tak, i życzymy mu teraz dużo zdrówka, bo trochę mu te zdrówko zaczęło, tak, uciekło gdzieś w trakcie, ale my mu pomożemy je znaleźć.
Uciekło gdzieś, uciekło i trzeba poszukać. No.
Panie Janie, wracamy do zdrowia i wracamy z powrotem tutaj do Siedlca, będziemy na pana czekać.
Drodzy Państwo, my wiemy, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy dopiero w styczniu, to nawet na końcu, bo 30 stycznia w tym roku, w przyszłym roku będzie, w przyszłym roku.
No właśnie, to w przyszłym.
Ale my już zaczynamy działać, już pracujemy, żeby przygotować dla Was ten sztab, bo już zarejestrowaliśmy sztab, już działa, już istnieje, w sensie jeszcze jest pusty i nic tam się nie dzieje za bardzo, ale już jest oficjalnie przyznane, mamy prawo do działania, więc bardzo dzień dobry, dziękuję, dziękuję.
Oto szef naszego sztabu, pan Grzegorz Śmiałek. Witamy serdecznie, gratulujemy nominacji.
Tak, dziękuję. W każdym razie będziemy działać, no i informacje będą się pojawiać wtedy, kiedy będziecie chcieli o nich słyszeć. <laughs> Jeszcze trochę za wcześnie. Na razie pracujemy po cichu, a potem zaczniemy głośno pracować.
Ale będziemy szukać wolontariuszy, także miejcie to na uwadze, miejcie to na uwadze.
Będziemy. Właśnie już możecie o tym myśleć, Od listopada ruszają wolontariusze, to znaczy ruszają zapisy dla wszystkich wolontariuszy, to już możecie sobie się szykować powoli.
Co mamy? Co mamy?
Trupięgi mamy, trupięgi.
O.
Haha.
A wiesz co, a może weź jeszcze powiedz, co to są te trupięgi, bo ty tam wyczytałeś, bo trupięgi to czasami ktoś pomyśli sobie, trupięgi, o, to co to tam, o, trupy, trupy, nie?
No to... A to trochę blisko bym powiedział, no bo to z Leśmiana pochodzi, z tekstu leśmianowskiego, to są takie budki, takie dziergane budki, nie, co się zakłada, jak ktoś nie miał butów po prostu do trumny, no to chociaż te trupięgi miał założone, to były takie robione jakieś ręcznie, no i
Tak? Dla ptaków? A. Buty ostatniej szansy. Ostatniej drogi.
ostatniej drogi właśnie, takie oto były trupięgi, no tak to właśnie było.
O kurka.
Wybierzesz gromady, by w cmentarne uprowadzić sady. Chodzą śmiercie po słonecznej stronie, trzymający się wzajem za dłonie. Którą z naszej wybierzesz gromady, by w cmentarne uprowadzić sady. Chodzą
Dzień dobry, po koncercie.
Dzień dobry. Ja.
Pierwsze pytanie, jak się grało? Jak się grało? Dobrze czy niedobrze?
Dobrze.
To...
Dobrze.
A no może nie jest właściwe pytanie, może nie chcecie o tym mówić.
Poczekajcie, poczekajcie, jak odkąd poznałem chłopaków, to grało się dobrze, nie? Wcześniej, bo nie znałem chłopaków, to grało się źle, a dzisiaj było wyśmienicie.
Wyśmienicie.
Publika przede wszystkim fajna i fajne przyjęcie, w sensie mieliśmy pyszne jedzonko, pyszną kawę, fajnych ludzi tutaj, pyszne jedzonko, także
Mhm.
Pyszną kawę.
<laughs> było naprawdę, no.
Nie, to ja coś powiem teraz, dobrze? Nie, ja bym bardzo chciała serdecznie podziękować publiczności, bo tak naprawdę to ona tworzy klimat, a publiczność u Was była zasłuchana i to naprawdę wtedy, no, powoduje, że i nam się śpiewa i gra dobrze.
Mhm. Świetnie, bardzo fajnie.
Było jedzonko pyszne.
No i jedzonko było pyszne, no to od tego trzeba było zacząć po prostu.
A kawa też była dobra.
Okej, widziałem na scenie w trakcie koncertu macie lalki. O co chodzi z tymi lalkami? To są jakieś szmaciane lalki, czy co to jest?
Tak, szukajcie chłopaki tych lalek, to są nasze podobizny, <clears throat> które dostaliśmy na...
A się nie domyśliłem, ale faktycznie dredy, teraz już widzę.
Tak, a tutaj jestem gdzieś to moja też jest taka biała.
<laughs> Mhm.
O, proszę.
A ja jestem podobizną sam z siebie.
To są gałganki gagatki, które dostaliśmy jako prezent na rozpoczęcie naszej letniej trasy Boso od naszej przyjaciółki, tak naprawdę matki chrzestnej zespołu, bo to dzięki niej zespół powstał, od Natalii, a tworzone są przez cudownych ludzi na cele charytatywne, więc zapraszamy Was na stronę Gałganki Gagatki, bo może taki prezent
Mhm.
Tak jest.
dla kogoś.
Cała kasa ze sprzedaży takich różnych maskotek idzie na szczytne cele.
Mhm.
To jest fajni, są fajnie zakręceni ludzie i warto odszukać ich w internecie, bo pomagają naprawdę wielu osobom i my do nich też należymy.
Żeby istnieć wbrew sobie i ból swój przekroczyć.
I minęło lat wiele i po latach wielu, marnotrawiąc dróg tysiąc, dotarłam do celu.
Mam jeszcze jedno pytanie. Boso. Zawsze gracie boso?
Ale w ostrogach.
W ostrogach?
Zawsze gramy boso.
Tak?
Tak.
Nieprawda.
No nie, no przepraszam.
Jak czasami jest zimno, albo jak jestem
Nie.
<laughs> No właśnie, czasami jest zimno, tak?
chora. Czasami jest zimno, ja jestem chora, no to wtedy sobie pozwalam na to, żeby ubrać buty, ale to się
Nie, to nie.
Kasia, mów za nas, nie za siebie, no.
zdarzyło może się zdarzyło może 2 albo 3 razy.
No właśnie.
Mhm.
Ale prawda jest też taka, że Filip gra w butach.
Mhm.
Ale jemu pozwalamy. Jemu pozwalamy grać w butach, dlatego że tak.
Znaczy ze względów higienicznych, nie? Po prostu.
On ma owłosione stopy straszne.
No i wszystko jasne po prostu, no tak to działa.
Tak, tak.
Nie, ja wytłumaczę, ponieważ w momencie, kiedy szukaliśmy nazwy dla zespołu, Jacek chyba, Jacek czy Kasia, nie pamiętam kto, wpadł na pomysł nazwy Trupięgi od tytułu jednego z wierszy.
Mhm. Tak.
I gdzieś tak budowaliśmy sobie wizerunek i zbudowaliśmy sobie wizerunek właśnie w postaci szarawarów i bosych stóp. I to tak zupełnie poważnie mówię. I tak zostało, pomimo tego, że...
Jedzonko było dobre.
Proszę?
Jedzonko było dobre.
Jedzonko było dobre. Pomimo tego, że technicznie na przykład Filip musi grać w obuwiu, bo wiadomo perkusja. Jacek często też, ponieważ tam używa jakichś grzechotek, to tyle my z Kosmą i z Kasią możemy sobie pozwolić, jeśli warunki pogodowe są odpowiednie.
Mhm.
Dla mnie są zawsze, Kasia nie zawsze.
Tak.
Przybyła dusza na klęczkach do nieba w Bożą obczyznę. Nie chciała patrzeć na gwiazdy i na wieczności pierwszyznę. Nie chciała ulec weselu, ni nowym jaśnieć obliczem, ani wspominać nikogo, ani zapomnieć o niczem. I rozpuściła warkocze i pomyślała w błękicie.
Czy tylko Leśmian?
Tak.
Tak, nie.
Choć nie tak.
A, nie.
Ponieważ był, co prawda.
Na tej trasie tylko Leśmian. Na trasie Boso Tour 2021, którą rozpoczęliśmy w czerwcu 21, powiedziałem, do tej pory trwa.
W 2020?
Mamy przed nami jest jeszcze chyba 6 albo 5 koncertów, tylko i wyłącznie Leśmian.
Ale mamy w zanadrzu również Różewicza. I jest to o tyle,
I jeszcze zaprzyjaźnionej naszej poetki wierszy.
Tak, i Justyna.
no i oczywiście Justyny Koronkiewicz, tak. Już szykujemy się w lipcu, serdecznie zapraszamy. Będziemy robić festiwal pod nazwą Dziejba Leśna na końcu świata.
Mhm.
To jest trzecia edycja, tak?
Właśnie robimy ją, ten taki nasz trupiengowy festiwal co roku, zawsze w jakimś innym miejscu, ale zawsze jest to jakieś niezwykłe miejsce. I tym razem na końcu świata, czyli...
Koło Wambierzyc, miejscowość na S.
I jedzonko też tam jest dobre, nie?
I to nie jest Szczecin.
Jedzonko jest dobre.
Ale zapraszamy na nasze strony, na pewno tam będzie informacja.
Stradun to nie Stradun, tylko
No znajdziemy.
dowiecie się na naszym Facebooku.
Dobrze, dobrze.
Szanowni Państwo, jeśli oglądacie tę telewizję Miejscowość na S, to jest bardzo łatwo znaleźć. Poszukajcie w Google'ach Miejscowość na S. Na pewno Wam wyskoczy miejsce, gdzie będzie koncert w ramach Dziejby Leśnej.
Myślę, że będziemy musieli powtórzyć ten wywiad.
Nie, nie, było bardzo dobrze, było naprawdę.
W zasadzie to nawet jest sepleniące S, czyli jackowe S to jest takie sz, więc nie wiadomo do końca.
Chyba dostaniesz z klaskacza.
Bardzo wam dziękuję. Pakujcie się dalej już teraz. <laughs> Dzięki.
A w ogóle, przepraszam, ja bym chciał trzy słowa do ojca nagrywającego. Jeśli Państwo chcecie, zobaczcie nasz profil, odwiedźcie na YouTube, na Facebooku, na Instagramie również, ale na YouTubie jest najciekawiej i na Facebooku również jest fajnie, ale na YouTube jest najciekawiej, bo tam jest muzyka na żywo i nawet cała płyta jest udostępniona bezpłatnie.
No proszę.
O jedzeniu.
Oczywiście nie ma na tej płycie autografów, więc zachęcamy na koncerty, tam te autografy można zdobyć. Ja lubię dużo mówić, więc tam proszę powoli wyciszać wszystko. Zapraszamy serdecznie na nasze koncerty.
Poczekaj chwilkę. Ja chciałam tylko powiedzieć, żeby was ten wywiad nie zmylił, gdyż śpiewamy dużo o śmierci, o bardzo poważnych rzeczach.
Co? O jedzeniu. A jedzenie.
Także jeżeli ktoś lubi refleksyjnie, to zapraszamy, niech posłucha zespołu Trupięgi i poezji Bolesława Leśmiana.
I mamy też o jedzeniu, ponieważ dziewczyny i chleba i tak dalej.
I o jedzeniu, i o jedzeniu. Bardzo dziękujemy. Trupienki.
Dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie.
I dusza lękiem spłonęła, że wkrótce po jej pogrzebie przyjdzie w ślad za nią kochanek, aby zobaczyć ją w niebie. Wyciągnie ku niej ramiona ziemskiej wyzbyte rozpaczy i zajrzy w oczy i dawne jej niekochanie zobaczy. I rozpuściła warkocze i pomyślała w błękicie, że w niekochanym Objęcia, przemarnowała swe życie, rozpuściła warkocze i pomyślała w błękicie, że w niebokanych objęciach przemarnowała swe życie.
Drodzy Państwo, jest sobie taki facet, nazywa się Andrzej Rie.
Patrz, myślałem, że powiesz Marcin Szczechowiak. <laughs>
<laughs> No, ty grasz na koźle, a on gra na skrzypcach. Na skrzypcach gra.
No, tak. I to jak gra?
No, po prostu gra fantastycznie, fenomenalnie. A jeżeli jeszcze ma taką orkiestrę Johanna Straussa, jak oni razem wymiatają, jak oni śpiewają, grają. Po prostu szaleństwo. Mieliśmy taki koncert, zaprosiliśmy Państwa na taki koncert tutaj do nas do kina. Był na dużym ekranie, działo się, panie były wzruszone, panie były po prostu...
A były owacje na stojąco, bo ja nie dotarłem i teraz nie wiem.
Ja akurat nie byłem pod końcówką, to nie byłem tutaj, no to trudno mi powiedzieć, ale panie były wzruszone bardzo w każdym razie.
Kurka. Ja myślę, że były owacje na stojąco.
Ja myślę, że były.
Ale co najważniejsze, możemy na ten temat jeszcze powiedzieć, że
Będzie grudniowa edycja koncertu bożonarodzeniowego.
świąteczna, fajnie.
Tak jest, z Andrier i serdecznie Państwa zapraszamy. Szukajcie informacji na naszych stronach kinowych, w repertuarze Kina za Rogiem na grudzień na pewno się pojawi taki koncert.
No tak, nie tak dawno, w sobotę ruszył pierwszy rodzinny rajd samochodowy z szlakiem mielżyńskich.
A, żeśmy machali, żeśmy tą flagą taką, ja machałem taką w kratę taką mieliśmy, taką, nie wiem gdzie ona jest już teraz.
No.
Pojechała pewnie razem, o, takie mieliśmy takie różne fajne bajery, o.
O. Takie gadżety każda załoga dostawała. Wyruszaliśmy spod pałacu w Chobienicach, a jechaliśmy w kierunku Iwna i w Iwnie pod pałac. Tam było całe zakończenie. Były koncerty, były pokazy wojskowe, kaskaderskie. Co tam się nie działo.
Było szaleństwo. Bardzo wszystkim dziękujemy za udział, ponieważ wystartowało razem z nami, pojechały 24 drużyny. To jest fantastycznie, to jest ponad prawie 70 ludzi, około 80 osób, no to rewelacja. Bardzo dziękujemy za tak liczny udział w naszym pierwszym rodzinnym rajdzie. Myślimy, że będą kolejne rajdy. Może już nie do Iwna, ale na pewno gdzieś pojedziemy w Polskę i będzie fajnie.
Ha, drodzy Państwo, czy byliście kiedyś pierwszoklasistami, a potem przyszliście do takiej fajnej, po prostu małej, cichej biblioteki, tam było mnóstwo książek, a pani robiła takim, to się nazywa taki
Miała taki bat.
ołówek taki, <laughs> ale kredka, albo długopis, tak, ja tak miałem taką kredkę.
Długopis.
I było pasowanie na czytelnika biblioteki było i publicznej, i niepublicznej, szkolnej w ogóle i dostawało się jakiś pamiątkowy dyplom, no tak było. W każdym razie, no i tak jest teraz, no i my z panem Marcinem zostaliśmy zaproszeni do takich bibliotek, do Tuchorzy, do Belęcina, do Kopanicy, po prostu jedziemy, jedziemy i różne cuda, różne cuda.
Do Kopanicy. I różne cuda tam po prostu robimy. I są trzy świnki, i będziemy grać, będziemy śpiewać, będziemy ćwiczyć naszą dykcję.
Może nawet potańczymy sobie trochę.
No, różne, różne ciekawe rzeczy będziemy z tej okazji z dzieciakami robić.
Zobaczymy. Różne takie rzeczy, różne takie, no. No bo to trzeba czytać. Od lat dziecięcych, dziecinnych czytać trzeba. Czytajmy, czytajmy, czytajmy. Proszę Państwa, co przed nami? A przed nami szereg różnych fajnych rzeczy. Na przykład w ogóle mamy dynię. Właśnie, no możemy sobie na przykład stworzyć taką dynię z beretem na przykład, bo czemu nie wyrzeźbić na dyni beret na przykład, o.
Tak, można.
A będzie taka sposobność, ponieważ...
Bo będą warsztaty, będą warsztaty.
Właśnie. Zapraszamy już teraz, są zapisy, ciągle trwają na warsztaty rzeźbienia w dyni. Różne fajne cuda.
One będą już jutro. Wy to słyszycie dzisiaj, to co teraz mówimy, a one będą już jutro.
To mało czasu zostało, trzeba zadzwonić do nas do Domu Kultury i zapisać się na zajęcia, darmowe zajęcia z rzeźbienia w dyni.
Jak macie swoją dynię, nawet ją możecie ze sobą zabrać.
A jak nie macie, to nie zabierajcie, po prostu przyjdźcie. To wam damy jakąś.
I też będzie dobrze, też będzie dobrze.
Też będzie dobrze. Drodzy Państwo, Korea!
Znaczy nie, że ja jestem Koreanie, bo tak pokazałeś, jakbym był, nie wiem,
Nie, ty nie jesteś Korea, to nie. Nie, bo ty tam, wiesz, załatwiałeś Koreę, załatwiałeś.
może do Kim Jong-una jestem podobny trochę.
No, może. Ja by tak po oczy przymknąć to. W każdym razie chcieliśmy powiedzieć, że właśnie kończymy już powoli kino skandynawskie, przegląd naszego takiego małego kina skandynawskiego. Parę filmów puściliśmy w repertuarze w październiku, a w listopadzie będzie to kino koreańskie. Między innymi oczywiście będą też inne propozycje, ale między innymi kilka filmów z Korei Południowej.
No i w ramach tych projekcji będziemy chcieli wam też zaproponować też inne atrakcje.
Mhm.
Będzie na przykład też w ramach jednego z filmów, oczywiście o tym wszystkim damy wam jeszcze znać, będzie możliwość degustacji kilku takich przystawek, zakąsek właśnie rodem prosto z Korei.
Żebyśmy wiedzieli, jak ta kuchnia właściwie wygląda, smakuje. No i to taka właśnie będzie niespodzianka. Może coś jeszcze, ale na razie cichosza.
Prace trwają.
A już 26 listopada chcemy Was serdecznie zaprosić na kolejny koncert w ramach cyklu Wpół do Kultury, czyli recital Marty Andrzejczyk.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. <laughs> Może nawet ozięblę. Do Gminnego Ośrodka Kultury w Siedlcu, gdzie w ramach cyklu W pół do kultury odbędzie się mój recital, a może spektakl, kto to wie, zatytułowany Cicho. 26 listopada o godzinie 18:30 z gościnnym udziałem pewnego śmiałka, to znaczy Grzegorza Śmiałka. Zapraszam. Czekam na was.
Czuję, że temat będzie chodliwy.
No, będzie chodliwy, będzie chodliwy. 26 listopada, godzina 18:30. W każdym razie coś... A, tak, drodzy Państwo, i na koniec, bo to już koniec, to już wszystko, lista nam się skończyła.
Co jeszcze? No ja tu nic nie mam, co ty chcesz.
Dobra wiadomość na koniec.
Aha, dobra, no. No dobra.
A wiesz, jaka jest taka dobra?
Nie.
Że w przyszłości będziesz sobie pił wodę z butelki, to będziesz musiał szybko pić, bo ta butelka ci się rozpadnie w rękach, słuchaj, rozumiesz, bo...
Roztopi się?
Nie, ponieważ wynaleziono bakterie, które wpierdzielają plastik. Mówię ci. No, zjadają. Masz taką butelkę sobie plastikową, masz i ona po prostu...
To teraz Zełuk będzie zamawiał w takich wielkich <laughs> bańkach bakterie?
Nie ma.
I będą zjadać te plastiki?
Ja nie wiem, może bakterie, może bakterie. Gorzej jak zjedzą coś jeszcze.
Ale to będzie głośno, bo jak oni tam wyłożą te plastiki i te bakterie tam wejdą, zaczną jeść no to ja nie wiem, to będzie głośno tu wszędzie.
No. No. Ja nie wiem, ja nie wiem. Ja myślę, że ja nie, że naukowcy wszystko wiedzą i to są takie ciche bakterie.
Jak my zrobimy koncerty, jak to będzie tak głośno?
One tak po cichu będą zjadać.
Aha, ciche.
Znaczy nie wiem, czy one tak raz, dwa, trzy zjedzą i już tak trochę dłużej to potrwa. Ja myślę, że trochę dłużej, ale w każdym razie już, drodzy Państwo, są takie bakterie, już tak już są.
Ja myślę, że jak te bakterie do nas trafią, nakręcimy o tym materiał.
Na pewno nakręcimy, że przyszły, że zjadły i że już nie mamy kamery, bo z plastiku na przykład była.
Koniecznie.
No, ale takie rzeczy.
No to nic.
No to już idziemy, drodzy Państwo. Bardzo serdecznie dziękujemy, że z nami wytrzymaliście tyle. I już.
Było to oczywiście wspaniałe wydanie Kulturek, Grzegorz Śmiałek.
Marcin Szczechowiak.
I zapraszamy w przyszłym miesiącu.
Bye!